Życzliwość jest językiem, który słyszą głusi, a widzą niewidomi. Nigdy nie kłóć się z głupimi ludźmi, bo sprowadzą cię do swojego poziomu, a potem pokonają doświadczeniem. Dobre decyzje biorą się z doświadczenia. Doświadczenie bierze się z podejmowania złych decyzji. Daj każdemu dniu szansę, by stał się najpiękniejszym dniem twojego życia. Jeśli nie czytasz gazet, jesteś niedoinformowany. Jeśli czytasz gazety, jesteś źle poinformowany. Dwa najważniejsze dni w życiu to dzień narodzin i dzień, w którym dowiadujesz się dlaczego. Jeśli chcesz zmienić przyszłość, musisz zmienić to, co robisz w teraźniejszości. Martwienie się jest jak spłacanie długu, którego się nie ma. Jeśli chcesz zmienić przyszłość, musisz zmienić to, co robisz w teraźniejszości. Nie siłuj się ze świniami. Oboje się ubrudzicie, a świnia to lubi. Gdyby głosowanie miało jakiekolwiek znaczenie, nie pozwoliliby nam na to. Lepiej być optymistą, który czasami się myli, niż pesymistą, który zawsze ma rację. Sukces jest podróżą, a nie celem. Wymaga ciągłego wysiłku, czujności i ponownej oceny.